Polonią Warszawa jeden do dwóch. No i jeszcze sędziowie tego spotkania. Ten, który dmuchnął gwizdek po raz pierwszy w tym meczu, pan Grzegorz Kawałko, trzydziestosześciolatek Olsztyna. Dziś z Olsztyna, dziś na liniach pomagać mu będą Krystian Mucha oraz Damian Sadowski. Jeszcze ligę wyżej, bo tu raczej e, zastanawiano się, ile punktów zgromadzi Pogoń Grodzisk Mazowiecki, interpretując ją jako czerwoną latarnię Betclic pierwszej ligi. Natomiast Pogoń rozpędzona, rozpędzona także w Tychach, bo już sunie kolejny atak i jest pierwszy gol! Rafał Adamski po raz dziesiąty w tym sezonie. Kapitalna akcja gości i trafienie ich najlepszego strzelca. jeden do zera, Pogoń Grodzisk Mazowiecki.
To jest coś.
Boiska ten rosły napastnik Jędrasik, po prawej stronie Olewiński, ścina do środka, Jędrasik płasko. Chwyta piłkę Kacper koło tyłu, ale minęło.
Raczej rzadko się zdarza, żeby cały sezon trwała zarówno dobra passa, jak i taka zła passa i, i chyba w tym muszą upatrywać swoje szanse e, zawodnicy G K S-u Tychy, jak również wszyscy ludzie związani z tym, z tym klubem.
Adamski świetnie sobie poradził Rafał Adamski, ma pozycję do strzału, ale znajduje jeszcze Mateusza Szczepaniaka. No kapitalnie to zagrali teraz goście, jest dwa do zera w Tychach.
<laughs> Niesamowicie, no, nic tylko przyklasnąć naprawdę za tego typu podanie, e, za to, w jaki sposób e, zmylił też obrońców, e, zamarkował uderzenie, takiego dał no look passa Rafał Adamski, przepiękne podanie, wykończenie znakomite, skuteczne.
No kryminał, jak to się mówi po piłkarsku. To jest postawa defensywna G K S-u Tychy po łacie wolnej przestrzeni dla Pogoni Grodzisk i to może się skończyć naprawdę źle, bo Rafał Adamski strzela. Rozwiązanie tymczasowe w Tychach. Wszyscy czekają na ten moment, kiedy Łukasz Piszczek podpisze kontrakt, a ten zdaje się nadchodzić. Daniel Rumin, słupek! No to był moment, żeby wrócić do gry dla gospodarzy.
Podania są bardzo ciekawe. Tutaj jak po sznurku ta piłka odchodziła od jednego zawodnika do drugiego, aż w końcu.
Nie, to Jakub Konstantyn, który widząc szarżującego kolegę, zszedł do środka i tam znalazł dla siebie miejsce. Ruszamy w drugą stronę. Makowski. Kajblinger. Prostopadle, świetnie do Rumina. Rumin! dwudziesta czwarta minuta. I w Tychach pada trzeci gol. G K S łapie kontakt, a Daniel Rumin trafia po raz pierwszy w tym sezonie.
Fantastyczne mamy spotkanie, naprawdę przyjemność oglądania tego, co się dzieje. Gra ofensywna jednej i drugiej drużyny jest czymś niesamowitym.
Teraz Rumin świetnie wykończył to znakomite też prostopadłe podanie od... I później z takich rzeczy właśnie G K S Tychy najczęściej traci, traci bramki. W, w tym wypa- wypadku oczywiście tak się nie stało, natomiast no, muszą na takie rzeczy zwrócić zdecydowanie uwagę.
Tych goli G K S stracił już w tym sezonie trzydzieści cztery, a teraz próbuje strzelić dwudziestego trzeciego. Błachewicz. No też i Tyszanie, mam wrażenie, troszeczkę ustabilizowali swoją grę. Makowski z dystansu. Świetnie, Farbiszewski. Jędrasik. Dużo jest w tym ryzyka po stronie gości, ale, ale wychodzi. Kapitalna, prostopadła piłka i Jędrasik próbował nad Kacprem Kołotyłę, no, Kołotyłą. No i tu największe pretensje powstrzymany przez Konstantyna i w tej chwili kończy pierwszą połowę tego spotkania sędzia Grzegorz Kawałko.
Powstrzymany.
No kawał dobrego futbolu oglądaliśmy. Wracamy do Tychów. Ostatni mecz szesnastej kolejki Betclic pierwszej ligi. Oglądamy kapitalne widowisko pomiędzy G K S-em a Pogonią Grodzisk Mazowiecki w pierwszej części. I znów e, fajnie zazębiał się ten atak Pogoni Grodzisk, aż do momentu straty piłki, ale błyskawicznie goście ją odzyskują. Jakub Jędrasik, Jędrasik lewą nogą odbija Kołotyło. No mówił o tym trener Stokowiec, że została wykonana fajna praca. No ale może o tym za chwilę, bo Konstantyn, Konstantyn szukał bliższego rogu bramki Jakub Konstantyn i pomylił się w tej sytuacji, a to powinno być.
Trzy.
No i możą, mogą mieć z niego pociechę w Warszawie. Właśnie on przy piłce. Mateusz Szczepaniak, poprzeczka. Marsz w górę tabeli. Ten jednak nie rozpocznie się po szesnastej kolejce. Kończy to spotkanie sędzia Grzegorz Kawałko, gwizdy.